Szanowni drodzy i kochani, tak, za mną ośnieżony Giewont. Chciałem wam podarować trochę tatrzańskiego piękna, ale jest też takie piękno, które nie jest pięknem przyrody, ale pięknem wyczarowanym przez człowieka i to na bardzo różne sposoby. A my w antywirusowych spotkaniach autorskich szczególnie cenimy sobie piękno, które człowiek potrafi wyczarować za pomocą słowa. I kiedy dowiedzieliśmy się, że wychodzi nowa książka o Agnieszce Osieckiej, nie mieliśmy wątpliwości, że z jej autorką Beatą Biały będziemy chcieli porozmawiać. Osiecka, tego o mnie nie wiecie. To jest zbiór takich mozaikowych fragmentów, które układają się w większą biograficzną panoramę, a każdy z tych mozaikowych fragmentów to jest po prostu rozmowa z kimś, kto z Agnieszką Osiecką w taki czy inny sposób był blisko. Agnieszka Osiecka. Niektórzy mówią autorka niezapomnianych tekstów, a ja mówię po prostu wielka poetka, wielka mistrzyni słowa. Kochani, widzimy się już w najbliższą środę, jak zawsze o godzinie 20. To będzie 10. dzień marca. Antywirusowe spotkanie autorskie. Tym razem naszą bohaterką będzie niezapomniana i niesamowita Agnieszka Osiecka. Do zobaczenia.